Opel Corsa E dwa tysiące piętnasty rocznik, jeden cztery, dziewięćdziesiąt koni, benzynka wolnossąca z pośrednim wtryskiem benzyny. Pierwszy, od pierwszego właściciela to jest autko, więc przebieg autentyczny osiemdziesiąt osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć kilometrów. I teraz wam pokażę, jak to wygląda od spodu. Jeszcze szybki luk pod maskę i co ciekawe, mamy końcówkę dwudziestego czwartego roku, auto dwa tysiące piętnasty i jeszcze oryginalny akumulator. G M Varta A G M. Szkoda, bo ma start-stop. Szkoda, że A G M, bo jest droższy. Szkoda, że nie E F B, był, byłby tańszy, no ale jest A G M, sześćdziesiąt amperogodzin, jeszcze fabryczny akumulator. <clears throat> jeden cztery, czyli ta prostsza wersja tego, co których zawsze mówiłem, tych uturbionych, które uważam za bardzo wadliwe. Chodzi mi o osprzęt, który mają bardzo lichy. Tutaj elektromagnesy zmiennych faz, delikatne przypocenie. Na szczęście nie przez wtyczkę, nie puszcza przez wtyczkę ani jeden, ani drugi, tylko przy uszczelce tutaj ten na wałku wydechowym jest delikatnie przypocony, ale tylko przypocony, nic nie pociekło niżej, bo widzę. Natomiast zaraz wam pokażę, co się dzieje od spodu. Tutaj często te pompy wody też padają bardzo, bardzo szybko. O te oryginalne dosyć często padają. Znaczy w sensie, że cieknie przez wirnik na uszczelnieniu, płyn wylatuje. No, poza tym to prostota. To kolanko, tylko tą magistralę tutaj wymienić na aluminiową z dur-, z duraluminium od Chińczyka z AliExpress i będzie luks. Dobra, a jak? O tak taka Corsa wygląda od spodu i zobaczcie, pierwszy właściciel osiemdziesiąt osiem tysięcy i jak już się pięknie leje tutaj olej, wycieka z uszczelki, z tego słynnego trójstyku tutaj, a w zasadzie to chyba tutaj już i wyżej też. Natomiast na pewno nie z elektromagnesów, z uszczelek, z uszczelek i nie z y, pokrywy zaworów, bo tam jest sucho u góry, patrzyłem, więc to tylko i wyłącznie tutaj uszczelka już puszcza. Tu często na tym trójstyku obudowa rozrządu, miska olejowa, blok silnika tutaj bardzo często też puszcza. To jest tak gówniano tu zrobione, że ta uszczelka jest tak jakby nie, do, nie dochodzi do samego końca, jak tu się dobrze nie, przy, nie da masy uszczelniającej w tym punkcie, to wtedy tutaj bardzo często cieknie, ale tutaj też cieknie i wyżej ta uszczelka puściła. I teraz posłuchajcie, żeby i co mi po tym, że tu jest łańcuch rozrządu. Ten łańcuch nawet się nie wyciąga w tych silnikach nieraz, czy w tych jeden cztery turbo też, które są no, o wiele mocniejsze.
Jest ten sam rozrząd, ten sam łańcuch, on się nie wyciąga, nic się z nim nie dzieje, tylko napinacz często nie trzyma ciśnienia i pierwsze odpalenie po nocy jest rzężenie, to nie są łańcuch, tylko napinacz. Koła zębate też się nie wycierają, tak na przykład jak w Mercedesach jeden osiem kompresor była słynna akcja, że te zęby nie były utwardzane i to się tam często wycierało. Natomiast tutaj to jest ok, tu jest inna sprawa. Tu mam, żeby zlikwidować ten wyciek, to teraz musimy cały ten rozrząd rozebrać, bo uszczelka obudowy jest z, za rozrządem. Czyli teraz co mi po tym łańcuchu, jak i tak muszę cały rozrząd zdjąć, żeby ten wyciek zrobić. No, to już po korku to kapie, tylko to nie jest korek, kapie, to spływa tutaj po prostu i skapuje, nie? Także no jak już to się rozbiera i robi takie coś, to już warto ten y, łańcuch wymienić. Sam zestaw tego rozrządu, oryginał tutaj dla G M-a robiła firma I N A, to taki oryginał z I N Y to kosztuje, nie wiem, niecałe trzysta złotych, dwieście coś. Nawet cały, cały zestaw tego łańcuch plus ślizgi plus napinacz. Natomiast do tego wiadomo, jeszcze dochodzi uszczelka obudowy rozrządu. Od razu y, powinno się wymienić dwie uszczelki elekt- y, tych elektromagnesów zmiennych faz. Uszczelka y, pompy wody, dobrze mówię, trzeba ją ściągać? Do tego trzeba. Także uszczelka pompy wody, no takie tam inne jeszcze pierdoły. No i, i, i cóż mi po tym, że mam ten łańcuch, <laughs> jak i tak, żeby taki wyciek zlikwidować, muszę go rozbierać. No bez sensu, to wolałbym mieć pasek. Naprawdę, wolałbym mieć pasek. Żywotność takich łańcuchów, no tutaj akurat mówię, sam łańcuch się tak nie, nie wyciąga, nic się takiego nie dzieje, o ile tutaj właśnie ten, ten wyciek to powoduje. A jakbyśmy mieli na pasku ten rozrząd, to nie byłoby tej wielkiej uszczelki tutaj, bo by tylko był uszczelniacz na wale i na wałkach rozrządu. I tyle. Prosta sprawa, nie miałoby się skąd tak lać tutaj z tej wielkiej uszczelki. Katalizator zintegrowany z kolektorem wydechowym. Skrzynia na szczęście ta starszego typu, tu też jakieś przypocenie dosyć jest spore. Nie wiem, czy te uszczelniacze już się pocą. To jest jeszcze przypocenie, bo jest taka wilgotna, tu znaczy tak widać, że zabrudzona, tu nie ma żadnego wycieku, ale to takie widać, że tu się jakiś olej przypacał i takie jest od kurzu zabrudzone, się przykleiło do tego. Natomiast robić to nie ma co jeszcze, bo no jeszcze się tu nic nie spływa olej tymi uszczelniaczami półosi. Na szczęście skrzynia tego starszego typu, nie wiem, F siedemnaście czy F dwadzieścia trzy, nie wiem jaka tu jest, no ale no w każdym razie ta starsza i bardzo dobrze, bo w tych mocniejszych jeden cztery turbo to już jest ta wadliwa M dwadzieścia, M trzydzieści dwa. M trzydzieści dwa, czyli ta, gdzie łożyska padają nagminnie. Poza tym tak to wygląda. Podłużnice niczym nie zabezpieczone, w sensie żadnego wosku, żadnego nic tutaj.
Się rdza już wdaje tu w śruby, w gwinty. Opaska pognita od... No ale ogólnie... Ogólnie tragedia się tu nie dzieje jak na dziewięć lat. Już prawie będzie dziesięć za chwilę. Ameliniowy z jakiś duraluminium. Eee, te saneczki tutaj, część tych sanek jakby z takiego profilu. W zasadzie to, to wzmocnienie tutaj dolne, pas, pas dolny, bo sanki to tutaj. No i ten olej jak już rozbryzguje też tutaj na te sanki. Powoli. Padałoby to już niedługo ściągać ten rozrząd. Dobre dojście do alternatora, tu jest do rozrusznika też w miarę. Chociaż lepiej jest w grupie Volkswagena, bo w grupie Volkswagena zawsze go mamy tu. Jest łatwiej niż jak tu z tyłu, no ale tragedii nie ma. Tutaj sanki stalowe. Rdza się wdaje na rantach, ale też tragedii nie ma. Zawieszenie, jak to w Opelku, zawsze to lubię w Opelku, bo sworzeń jest tutaj w zwrotnicę wkładany tak, że mamy śrubę na przestrzał. Lepiej jest, łatwiej on wychodzi, niż jak jest taka zabudowana zwrotnica i nie ma tej śruby, tylko od góry przykręcane. To wolę, jak jest tak, jak Opel tu robi. Łatwiej wymienić po prostu. Sworznie oryginalne, jeszcze nitowane. Zawsze mu, ale wymienne, czyli można nity rozwiercić i potem przykręca się zwykły sworzeń w zamienniku. Amortyzator mocowany na dwie śruby do zwrotnicy, czyli też fajnie, lepiej jak, znaczy łatwiej wymienić niż jak w grupie Volkswagena, bo w grupie Volkswagena jest wkładany od góry zwrotnicę. Tu jest to przyjemniejsze do roboty. Jedyne co to yy, łożysko jest wprasowywane w zwrotnicę, czyli no trochę gorsza sprawa niż jak piasta przykręcana. Delikatna korozja, ale to taka powierzchowna na tych grubych elementach. To się nic nie dzieje. Tutaj już jakaś fabryczna konserwacja jest na tej płycie. No i tutaj jest konserwacja na całości. Fabryczny jakiś baranek. Baryłki tylko gniją na przewodach hamulcowych, ale przewody... Tu się może zaczyna powoli jakieś puchnięcie na początku, bo to od tego będzie szło dalej, nie? Takich zaczyna się tu grubsze robić, ale jest okej.
Tak tylko wsporniczek, ta blaszka punktowo gnije. Oczywiście rura wydechowa. Już korozja się wdała. <clears throat> Łączniczek z nierzewiejki trzyma się ładnie. Tylny wydech też się ładnie trzyma. Też jakaś forma nierdzewki. Delikatne kropeczki tylko takiego nalotu. dwa tysiące piętnasty. Bosal robił dla G M-a. Ostatnia Corsa robiona za G M-a. Greta byłaby zadowolona, zadowolona. No jest tutaj czyściusio. Test palucha. Woda tylko jest czysty. <clears throat> Zawsze jak sobie takie autko kupujecie, to zobaczcie sobie w takiej benzynce, tak, jak tutaj już będzie czarne, to już troszkę oleju przepala. Z tyłu bębny, delikatnie się zaczynają takie naloty rdzawe, ale nic groźnego. Belka z tyłu. No fajna, fajna konstrukcja, taka obcięta rura. O, śmiesznie to wygląda. Ale też się trzyma wszystko kupy. Prościzna, jak to w tego typu samochodzie. Tutaj by mogli tylko te podłużnice z tyłu czymś lepiej zabezpieczyć, bo no kurde, tu nie ma nic, żadnego baranka. Już tutaj najczęściej gnije tył. Tu na podłodze zakonserwowali takim tym barankiem, a tam nie, no to bez sensu. Tam coś jest napsikane, to takie żółte widzę, także jakaś forma wosku jest tam widzę w tym profilu, ale tu jest ten taki ala baranek, jest czy nie ma? A, jest tam taki ala wosk. Tu jest więcej tego, tego baranka, tu jest tylko ten wosk. I tu jest tylko tamten wosk. Mogliby tym barankiem tu też sypnąć, to by, o, tak jak tu jest, nie? Ta podło-, ta wnęka koła, o, ten taki baranek, ta struktura. A tu na tym go nie ma. To tu powinno być, bo to najczęściej gnije. Podłużnice. Końcówki progów, wszystko jest ok. No, trzyma się kupy. Tu już niedaleko spawu, trochę więcej tej rdzy na wydechu. No ale ogólnie taka Corsa spoko. Gdyby nie to, że ja nie lubię, nie lubię tego, chociaż ten to jeszcze w miarę, bo nie ma tego turbo, czyli tutaj parę rzeczy odchodzi, ale ta pokrywa zaworów z tą wbudowaną odmą, a, że nie można rozebrać, trzeba całą pokrywę wymieniać albo tam plastik kleić, jak to, żeby membranę wymienić, głupoty, pierdoły.
No i tutaj ten rozrząd, kurczę, to jest porażka, jeśli chodzi o te wycieki w tym miejscu. No. Tutaj podstawa filtra oleju też jakieś tutaj coś, może jak ktoś wymieniał olej, to pociekło, bo tu takie o wilgotne. A to pewnie jak był olej wymieniany, to pociekło po tym. Grawitacyjnie w dół. Dobra, także tak wygląda taka Corsa E od spodu. Pozdrawiam.